Ochotnicza Straż Pożarna w Chojnem wraz z tamtejszym kołem gospodyń wiejskich zorganizowała zabawę karnawałową dla dzieci i młodzieży. Dla uczestników imprezy przygotowano różne konkursy, zabawy i tańce. Wsparcia przy organizacji imprezy udzielił wójt gminy Sieradz Jarosław Kaźmierczak.
Oczywiście pomagamy, zakupiliśmy słodycze, napoje, ciastka. No i myślę, że tutaj jest wsparcie gminy na takie inicjatywy, to myślę, że wszystkie sołectwa mogą liczyć na pomoc i wsparcie nasze. To wspomnę jeszcze o zespole, który tu jest obrzędowy, jeden zespół w powiecie, a jeden z lepszych w Polsce, który też reprezentuje tutaj godnie gminę Sieradz i tradycje, obrzędy tutaj naszej miejscowości, naszego rejonu.
Mieszkańcy Chojnego bardzo chętnie angażują się w przygotowywanie tego typu przedsięwzięć.
Bo jest to duża wieś, jest po prostu dużo młodych osób chętnych do robienia tu czegoś, żeby coś się działo, żeby było wesoło, żeby te nasze dzieci we ferie się nie nudziły. Bo mówię, olbrzymia wieś, dużo ludzi, dużo chętnych ludzi do pracy, do działania i tego się trzymamy.
Jak to się dzieje, że w kuchni tyle pań, bezinteresownie, nikt nikomu nie płaci, a tyle dobrego z tego, co widzę, robicie?
Bo się w domu nudzą, nie mają co robić, dobrzy mężowie wszystko w domu zrobią, a my dla wsi, dla społeczeństwa.
My robimy to z serca, także mamy z tego ogromną satysfakcję, jeżeli cokolwiek dla wsi uda nam się osiągnąć. Także no, może mężowie się trochę denerwują.
Panie z koła gospodyń wiejskich w Chojnem czerpią ogromną satysfakcję ze swojej działalności. Na najbliższy czas mają w planach przygotowanie turnieju sołeckiego i konkursu kulinarnego.
Znajdę osoby, które chciałyby wziąć udział w konkursie Ręka do góry, ręka do góry. Rany, las rąk widzę, to wszystko coś niesamowitego. Dorośli też mogą jak chcą. To co? Słuchajcie, okej, to mam jedno pytanie. Pozwolimy dorosłym brać udział w konkursie? Na pewno? No to super, słuchajcie. To w takim układzie moja prośba. Wszyscy pomachamy rękami, pomachamy do kamery, jak się bawimy, chodźcie tutaj pokazać wszyscy i skaczemy do góry jak kangury. Uuu. I wszyscy głośno śpiewają. Zapraszam, chodźcie tutaj potańczyć, pobawić się wszyscy razem. Dzieciaki, kto się najadł, kto się napił i ma już wolne ręce, zapraszam na wspólną dyskotekę karnawałową dla dzieci. Hojne!
I ruszyli, pędzą dookoła. Uwaga, uwaga, proszę tutaj uwaga, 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 uwaga. Jest tutaj i w drugą stronę, i w drugą, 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 drugą stronę. Jeszcze biegną, jeszcze biegną, to jeszcze i biegną z powrotem. I tutaj będzie, jest pierwsze miejsce, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i biegną. I tu.